Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix. Witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na coś nowego, na razie bez E A Sports F C dwadzieścia cztery. Nagrać kolekcję. Oczywiście u mnie nowość na kanale to naklejki. Zestaw startowy na UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, oczywiście który się odbędzie w Niemczech. No i w tym takim zestawie mamy album z naklejkami i mamy puszkę w środku. Taki zestaw kosztuje trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No to zakupiłem w Lidlu, można kupić taki zestaw. No dobrze, no to otwieramy, zobaczymy, co tam w środku jest ciekawego. Więc otwieramy, tylko żeby tutaj nie przeciąć. Tak. No, proszę Państwa, już za niecałe dwa miesiące się euro już zaczyna. Wszystko, wszystko można odłożyć na bok. Nożyczki można odłożyć. Dobrze. To jest puszka. Nieźle to wygląda. Z euro. Bodajże chyba jest dziesięć albo dziewięć saszetek. Jak do tego przejdziemy, otwierania, zobaczymy, co jest w albumie w środku. Wow. Tak to wygląda. Tutaj. Mm, tak, Niemcy. Ciekawe, czy to jest Polska, bo słyszałem, że jest. Grupa A. Później tutaj Niemcy, Szkocja, Szwajcaria, Węgry. Oj, przepraszam, tutaj z kamerką. Idziemy dalej. Niemcy, oczywiście gospodarze tego turnieju. Później mamy, ta strona się przykleiła, przepraszam was. Dobrze, Szkocja, Węgry. No i ta strona się znowu przykleiła. Dobra, Szwajcaria. I teraz mamy grupę B. Moi drodzy, jak widzicie, Hiszpania, Chorwacja, Włochy, obrońca tytułu, oczywiście na Wembley, Albania, no i to tyle. Grupa C, moi drodzy. No tak, Słowenia, Dania, Serbia, Anglia. No i tak to wygląda. Jose Mourinho jest nawet tutaj. Tutaj reklamy. Dobrze, idziemy dalej. Grupa D. Przed Państwem. Widać, że to były baraże. Też nawet są Polska, Estonia, Walia i Finlandia. No i jest tutaj Polska. Jest nawet Estonia. Jest Walia, jest Finlandia, Holandia, Austria, Francja. No i grupa E, czyli też tutaj, no tutaj baraże pokazane, tak? Belgia, Słowacja, Rumunia, Izrael. Mamy nawet Islandię, słuchajcie, Bośnia i Hercegowina, Ukraina. No i grupa F teraz. Tak to wygląda. Turcja, Gruzja, Luksemburg, Grecja, Kazachstan, Portugalia. Jak widzicie, Czechy. No i to było na tyle. No i jeszcze te naklejki zostały. Jeszcze tutaj Dortmund. No tutaj Jakubik się pewnie cieszy, że w Dortmundzie będzie mecz rozegrany, no Polska-Francja, więc no będzie mega naprawdę ciekawie. Polska idzie do Dortmundu. Dobrze, moi drodzy, to tak to wygląda. Otwieramy tą puszeczkę.
I zobaczymy, ile jest saszetek, moi drodzy. Otworzymy sobie. Ile jest saszetek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie wiem dlaczego dziewięć, ale nie dali nam dziesięciu. Ale no nic. Dobrze, no to otwieramy. Zobaczymy, co trafimy. No i co tutaj mamy? Milinković-Savić. Ale jakie to są małe naklejki, jak widzicie. Finlandia, Bośnia, Czechy, Rumunia i mamy Garetha Bale'a. Otwieramy drugą saszetkę z Toppsa. Logo Szwajcarii, Chorwacja, Niemcy, Anglia, Bellingham, Milinković-Savić, Serbia i Austria. Zobaczymy, czy trafimy Polaków. O, jeszcze. Dobrze. Olmo z Hiszpanii. Mamy czegoś połówkę stadionu. Albo i nie wiem co to. Szwajcaria. Dania, Christian Eriksen. Lukaku, Belgia. I Słowenia. Kolejna saszetka. Tylko tutaj. O. Już tutaj nie chcę wyjść. Dobra. Pyk. Van Dijk z Holandii. Albania, Niemcy, Dania, Rumunia i Camavinga z Francji. Oj, coś słabo. Nie ma Polaka. Na razie w saszetce.
Zobaczymy dalej. Rumunia, Słowenia, Holandia, Albania, Mario Götze z Niemiec i kawałek naklejki z Turcji. Kolejna saszetka. Anglia, Chorwacja, Węgry, Anglia, Serbia i Dania. Ostatnie trzy saszetki zostało. Tutaj naklejek jeszcze nie zniszczyć, słuchajcie, bo to Austria, Albania, Niemcy, legenda jeszcze, Czechy, Rumunia i Seedorf, Holandia. Ostatnie dwie saszetki, drodzy Państwo. I mamy polskie logo. Piękna sprawa. Mamy to Walia, Bośnia, Hercegowina, Turcja, Belgia i Austria. No tylko chcemy jeszcze zawodnika trafić z Polski. I byłoby fajnie. Dobrze. Mamy tak, Dania, Włochy, kawałek części naklejki, kolejny kawałek części naklejki, Słowe-, Słowacja i Francja. No drodzy Państwo, podsumowanie. Jak widzicie, no tak to wygląda. Napiszcie w komentarzu, czy Wam się kolekcja podoba z naklejkami. No zobaczymy, jak będzie dalej. Ocencie, czy fajna kolekcja, czy nie, czy zbierać. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na moje oczywiście kolejne odcinki. No i trzymajcie się, no i do zobaczenia. I cześć, trzymajcie się.